Hej dziewczyny, w ten cudowny, fajny dzień. Jest lato, więc musi być ciepło. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze mojej najnowszej rolki, jak Daniel ocenia moje outfity, to zapraszam, śmiga na moim profilu. Ja dzisiaj mam jeden z moich ulubionych outfitów, balonowa sukienka, bo ona ma pod spodem taką siatkę. T-shirt w kolaboracji Adidas Gucci i buty jeansowe Hugo, które są mega wygodne. Polecam, zresztą de facto i tak kupiłam je na Vinted. Ostatnio sporo myślę o tym, że już mam te 45 lat i generalnie czy jak tak patrzę na siebie z perspektywy starzenia się ciała i tak dalej, jest to dla mnie też jakieś takie, no nie wiem, nowe doświadczenie. Zastanawiam, a może jakiś zabieg, ale na samą myśl, jakby mnie miał ktoś kroić jakimś nożem na ten czas, to w ogóle odpada, więc w czwartek idę na botoks. No i kupiłam sobie fajny krem, zaczynam go testować. Aurumaris z nanoigłami i jestem ciekawa.